Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w ten poniedziałkowy poranek w Kromce Słowa i posłuchajcie słów dzisiejszej Ewangelii, z Ewangelii według świętego Mateusza. Pewien człowiek zbliżył się do Jezusa i zapytał: Nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Odpowiedział mu: Dlaczego mnie pytasz o dobro? Jeden tylko jest dobry. A jeśli chcesz osiągnąć życie, zachowaj przykazania. Zapytał go, które? Jezus odpowiedział: oto te: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czcij ojca i matkę oraz miłuj swego bliźniego jak siebie samego. Odrzekł mu młodzieniec: przestrzegałem tego wszystkiego, czego mi jeszcze brakuje. Jezus mu odpowiedział: jeśli chcesz być doskonały, idź sprzedaj, co posiadasz, daj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Gdy młodzieniec usłyszał te słowa, odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Ten młodzieniec, którego dzisiaj widzimy w Ewangelii, on pyta o dobro. On chce podejmować mądre, głębokie decyzje. Co prawda później nie potrafi konsekwentnie za tym pójść, ale chce pójść za tym, ale chęć pójścia za tym jest czymś niesamowitym, jest czymś wspaniałym. To pytanie młodzieńca skierowane do, do Jezusa dotyczy rzeczy ważnych, istotnych. On, on nie chce iść ślepo za swoim. Jak jest w twoim życiu? Czy podejmując jakieś ważne decyzje, pytasz o Jezusa? Czy rozmawiasz z Nim o tym? Czy po, przy podejmowaniu ważnych decyzji rozmawiasz o tych sprawach z drugim człowiekiem, to jest dla ciebie ważne? Czy te decyzje, które masz zamiar podjąć, poddajesz rozeznaniu? Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty.